W dwa tysiące siedemnastym roku Microsoft ogłosił, że zabija Painta. Po prostu w oficjalnym komunikacie, schowanym między technicznym żargonem, pojawił się wyrok śmierci. A internet eksplodował. Nie, to za małe słowo. Internet wpadł w furię i to zbiorowo. Nagłówki na całym świecie od The Guardian po The News Times krzyczały o końcu pewnej ery. Pomyślmy chwilę, dlaczego tak naprawdę się stało? Dlaczego ten prosty, siermiężny, wręcz toporny programik wywołał taką burzę? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do samego początku. Opowieść o pierwszym cyfrowym zeszycie w kratkę. O ikonie, która miała zginąć, ale przetrwała. Przetrwała dzięki nam. Cofnijmy się do lat osiemdziesiątych. Na ekranie czarna otchłań i tylko zielone fosforyzujące literki. Zero grafiki. Wszystko załatwiało się komendami wpisywanymi z klawiatury. To był świat dla inżynierów, nie dla zwykłych ludzi. Ale w tym samym czasie działały się rzeczy magiczne. Apple wypuściło Macintosha, a wraz z nim program MacPaint. Prosty, czarno-biały, ale pozwalał robić coś absolutnie rewolucyjnego. Rysować na ekranie za pomocą myszki. Rysować! To było jak czary. W świecie, gdzie komputer kojarzony był z tabelkami, nagle można było narysować domek. To był szok. Świat pecetów, zdominowany przez I B M i Microsoft, zorientował się, że coś go omija, że ta cała grafika i myszka to nie jest chwilowa moda. Trzeba było więc odpowiedzieć. I odpowiedź przyszła od małej firmy, ZSoft Corporation. Stworzyli oni program o nazwie P C Paintbrush, który działał na systemach DOS. To była próba przeniesienia tej magii do świata P C. Jeszcze nieporadna, ale pokazywała, że jest inna droga. I wtedy, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, na scenę wkracza Microsoft ze swoim wielkim projektem Windows jeden zero. Pierwsza próba stworzenia systemu z okienkami, ikonkami i kursorem. Ale stanęli przed gigantycznym problemem. Mieli miliony użytkowników przyzwyczajonych do stukania na klawiaturze. Jak ich przekonać do tego nowego, dziwacznego urządzenia? Jak nauczyć ludzi klikać, przeciągać, upuszczać? Potrzebowali programu przynęty, aplikacji tak prostej i intuicyjnej, że każdy chciałby się nią pobawić. Właśnie wtedy narodził się tajny plan Microsoftu. Zamiast marnować czas na tworzenie własnego programu od zera, zrobili coś sprytniejszego. Wzięli ten P C Paintbrush od ZSoft i po prostu go licencjonowali. Wrzucano go do pakietu startowego Windowsa jako darmowy dodatek. Cel był jeden i nie miał nic wspólnego z tworzeniem sztuki. Paintbrush nie miał być narzędziem dla artystów, to miała być taka sala treningowa. Genialne w swojej prostocie narzędzie edukacyjne, którego jedyną misją było nauczenie ludzi, jak używać myszki. Każde kliknięcie pędzla było lekcją lewego przycisku. Każde przeciągnięcie zaznaczenia uczyło trzymania przycisku i poruszania myszką. Każde wylanie farby z kubełka było treningiem precyzji. Taka była prawdziwa misja Painta. Dlatego ta pierwsza wersja była tak niewiarygodnie ograniczona. Kolory nie było. Wszystko było czarno-białe.
Opcja cofnij nie istniała. Jak coś zamazałeś, to koniec. Trzeba było rysować od nowa albo walczyć z gumką. Interfejs był surowy, pozbawiony jakichkolwiek ozdobników, ale już wtedy w tej minimalistycznej formie kryły się ikony, które miały stać się częścią naszego świata. Mały pędzel, kubełek z wylewającą się farbą, prostokątna gumka. Proste symbole, które zapowiadały rewolucję, chociaż mało kto zdawał sobie z tego sprawę. To nie był program do rysowania, to był obowiązkowy, darmowy kurs obsługi przyszłości. Microsoft trzymał się licencji przez kilka lat, ale w końcu nadszedł czas na zmianę. W dziewięćdziesiątym roku, wraz z premierą Windows trzy zero, który sam w sobie był ogromnym skokiem jakościowym, zadebiutowała nowa wersja Painta. Tym razem w całości stworzona przez Microsoft. I przyniosła ona coś, co dzisiaj jest oczywiste, ale wtedy było rewolucją, czyli kolory. Nagle czarno-biały świat Painta eksplodował paletą barw. Interfejs też stał się znajomy. Pojawił się ten klasyczny pasek narzędzi po lewej stronie oraz paleta kolorów na dole ekranu. Zaczęło to wyglądać jak prawdziwe narzędzia. Prawdziwa transformacja nadeszła jednak w połowie lat dziewięćdziesiątych. Komputery przestały być domeną biur, zaczęły masowo wchodzić do naszych domów, a wraz z nimi system, który zdefiniował całą dekadę. Windows dziewięćdziesiąt pięć. Microsoft miał teraz pełną kontrolę nad rozwojem Painta. Nie musieli już polegać na licencji, mogli robić z nim co chcieli. I chociaż wciąż nie był on na szczycie ich listy priorytetów, dokonali kilku kluczowych zmian. Rola programu zaczęła się zmieniać. To już nie była tylko zabawka do nauki obsługi myszki. Paint stawał się prostą, ale realną i co najważniejsze darmową opcją do podstawowej edycji grafiki. Największą nowością była obsługa formatu B M P, B M P, który stał się standardem dla grafiki w systemie Windows. Nagle można było zapisać swój rysunek w formacie, który był kompatybilny z innymi programami. Co więcej, można było tworzyć i zapisywać własne, niestandardowe palety kolorów. Dla kogoś, kto chciał stworzyć coś więcej niż bazgroły, to była pierwsza iskierka prawdziwej kreatywnej wolności. I tu dochodzimy do kluczowego paradoksu. Microsoft wciąż traktował Painta po macoszemu. Był to dodatek, miły gratis, ale nic więcej. Jednak dla milionów ludzi na całym świecie, którzy właśnie dostali swój pierwszy komputer, stał się on czymś zupełnie innym, domyślnym, jedynym edytorem graficznym, jaki znali. Bądźmy szczerzy, kto w dziewięćdziesiątym szóstym roku słyszał o Photoshopie? Nie było też narzędzi online, był tylko Paint. Jego siła leżała w prostocie i dostępności. Był zawsze pod ręką, chciałeś szybko dorysować coś na zrzucie ekranu, żeby wskazać kumplowi, o co chodzi? Potrzebowałeś wyciągnąć ten jeden fragment jakiegoś obrazka, bo interesowało cię tylko to logo albo postać? Odpalałeś Painta. Chciałeś napisać tekst na zdjęciu z wakacji, żeby sobie zrobić taką małą pocztówkę? Paint był odpowiedzią.
Był cyfrowym scyzorykiem, niezbyt wyrafinowany, ale załatwiał sprawę natychmiast, bez instalowania czegokolwiek. Ta cicha ewolucja trwała dalej. Wraz z Windows dziewięć osiem pojawiła się kolejna, pozornie mała, ale gigantyczna zmiana. Paint zyskał możliwości zapisów w formatach, które napędzały raczkujący internet, czyli J P G, GIFy i P N G. Był jednak pewien haczyk. Aby to zadziałało, trzeba było zainstalować dodatkowe filtry graficzne od Microsoftu, które nie zawsze były domyślnie w systemie. Czasem działało, czasem nie, ale sama możliwość istniała. To był kolejny dowód na to, że Microsoft wciąż nie traktował Painta w pełni poważnie. A jednak dla nas, domowych użytkowników, to był ogromny krok naprzód. Nagle nasze bazgroły mogły trafić na pierwszą stronę internetową, na forum albo stać się naszym awatarem w komunikatorze. Mały krok dla korporacji, ale wielki skok dla cyfrowej generacji cyfrowych twórców. Jeżeli istniał kiedykolwiek szczytowy moment dla Painta, to jego prime time to była dekada lat dwutysięcznych i era absolutnego króla systemów operacyjnych, czyli Windows X P. To nie była już kwestia przypadku czy braku alternatywy. Paint zyskał zupełnie nowe życie, stał się nieoficjalnym narzędziem globalnej społeczności forów internetowych, raczkujących portali ze śmiesznymi obrazkami i pierwszych komunikatorów. Jego siermiężność, jego ograniczenia, jego charakterystyczna tandetność przestały być wadą. Stały się jego największą siłą, jego takim unikalnym stylem. Kiedy widziałeś obrazek z postrzępionymi krawędziami, z napisami zrobionymi narzędziem sprayu, z nieudolnie wyciętymi postaciami, wiedziałeś od razu, że to dzieło z Painta. To był taki język wizualny, który rozumieli wszyscy. Tworzyło się w nim proste, ale skuteczne banery na fora, pierwsze memy i dorysowywało kolegom rakiety. Był szybki, darmowy i każdy wiedział, jak go używać. Wersja dołączona do Windowsa X P wprowadzała kilka szczegółowych usprawnień. Przede wszystkim skończył się problem z filtrami. Teraz Paint natywnie, bez żadnych dodatkowych instalacji, potrafił zapisywać pliki w formatach J P G, GIF, P N G oraz TIFF. Paleta kolorów została rozszerzona do czterdziestu ośmiu cieni, co dawało nieco więcej możliwości. Pojawiła się też długo wyczekiwana opcja cofnięcia więcej niż jednej akcji. Teraz można było cofnąć aż trzy ostatnie kroki. To wciąż niewiele, ale w porównaniu z poprzednimi wersjami to był jednak luksus. Co więcej, Paint po raz pierwszy nauczył się bezpośrednio komunikować ze światem zewnętrznym. Można było importować obrazy prosto ze skanerów oraz aparatów cyfrowych podłączonych do komputera. Wszystko to działało bez fanfar i kampanii marketingowych. Paint po prostu stawał się odrobinę lepszy za każdym razem. On był jak ci silniejsi, którzy cały czas pracują nad sobą, aby być lepszymi ludźmi, ale nie będą się tym chwalić. Potem nadszedł Windows Vista, system, o którym wielu chciałoby zapomnieć. Ale Paint w nim przetrwał, otrzymując kolejny drobny lifting. Ikony w pasku narzędzi zostały odświeżone, dostosowane do nowego szklanego designu Visty. Pojawiła się funkcja płynnego zoomu, ulepszono narzędzie kadrowania, A historię cofania rozszerzono do dziesięciu kroków. I jeszcze jedna mała, ale także przyjemna zmiana. Domyślnym formatem zapisu został J P G. Koniec z przypadkowym zapisywaniem gigantycznych plików B M P. Wydawało się, że Paint na zawsze pozostanie w tej roli. Prostego, lekko ulepszanego co kilka lat dodatku. Aż do premiery Windows siedem. Po raz pierwszy od dekad program dostał coś, co można było nazwać prawdziwą ewolucją. Microsoft całkowicie przebudował interfejs, wprowadzając znaną wstążkę z pakietu Office. Stary prosty pasek narzędzi zniknął, a na jego miejscu pojawiły się zakładki i rozbudowane menu. To był szok. Nagle nasz stary, dobry Paint zaczął wyglądać jak poważna aplikacja. Po dziesięciu latach w pierwszej klasie szkoły podstawowej w końcu udało się awansować do drugiej. Ale to już nie była tylko zmiana wizualna, a wraz z nią przyszły zupełnie nowe zabawki. Pojawiły się na przykład pędzle artystyczne, które symulowały malowanie akwarelą, farba olejna czy rysowanie kredką. Były także funkcje symulujące różne tekstury i efekt kończącej się farby. Historia cofania rozszerzona była aż do pięćdziesięciu akcji. To był największy skok funkcjonalności w całej historii programu. I tu ujawnia się największy paradoks Painta. Mimo tych wszystkich nowości, Microsoft wciąż nie miał na niego wielkiego strategicznego planu. To była raczej próba ujednolicenia wyglądu aplikacji systemowych, ale jednak program, niezależnie od intencji korporacji, żył własnym życiem. Aż do dwa tysiące siedemnastego roku Paint wiódł sobie spokojne życie. Był po prostu tym starym, dobrym znajomym, który przychodził w pakiecie z Windowsem, którego nigdy nikt nie wyrzucał z imprezy. Ale wtedy Microsoft postanowił zrobić coś niewyobrażalnie głupiego i oficjalnie go zabić. Wszystko zaczęło się od korporacyjnej wizji przyszłości. W ramach odświeżenia Windows dziesięć wypuścili na rynek Paint trzy D. Aplikację napisaną od nowa, pozwalającą na podstawowe modelowanie trójwymiarowe. Z perspektywy inżynierów z Redmond to była logiczna ewolucja. Problem jednak w tym, że nikt o to nie prosił i nikt tego nie chciał. Użytkownicy nie potrzebowali trójwymiarowych pędzli. Chcieli prostego narzędzia do szybkiego wycinania. Oficjalny wyrok zapadł latem dwa tysiące siedemnastego roku. Microsoft opublikował listę funkcji przestarzałych w nadchodzącej aktualizacji Windows dziesięć. Pośród technicznego bełkotu pojawiła się nazwa, której nikt tam się nie sp- Microsoft Paint. Program nie będzie już rozwijany i zostanie usunięty z domyślnej instalacji systemu. Miał stać się aplikacją do pobrania ze sklepu, ale każdy wiedział, co to oznacza. To był początek końca. Internet dosłownie eksplodował. W ciągu kilku godzin media społecznościowe, blogi oraz portale informacyjne zalała fala oburzenia. Nagłówki krzyczały, że to koniec ery. I tu dotykamy sedna. No bo nikt nie był wściekły na to, że traci narzędzie do pracy. Ludzie byli wściekli z powodu wartości emocjonalnej. Dla milionów ludzi to nie była tylko aplikacja, to była część ich dorastania, takiego cyfrowego D N A. Paint był wspomnieniem pierwszych niezdarnych rysunków w szkole podstawowej. Był narzędziem do tworzenia pierwszych memów wysyłanych przez G G. Ktoś próbował nam zabrać kawałek naszego cyfrowego dzieciństwa.
Ale nie było na to zgody. Podchwycono szybko temat, jakby chodziło o zamknięcie jakiegoś ważnego muzeum. Presja była tak ogromna i natychmiastowa, że Microsoft nie miał wyjścia. W ciągu zaledwie kilku dni ugięli się pod naporem ludu. Windows po cichu wycofał się ze swoich planów. Komunikat o przestarzałej aplikacji, w ogóle jak można tak traktować Painta bez szacunku? Zniknął bez śladu, a stary dobry Paint powrócił. Instalowany domyślnie, jakby nic się nie stało. Próba zamachu stanu się nie powiodła, ikona przetrwała. Nara. No i później stało się coś nieoczekiwanego, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, po prawie czterdziestu latach, Paint otrzymał największą aktualizację w historii, dostając funkcje, o których nikomu się nie śniło. Warstwy, usuwanie tła, integrację z A I. Próbowano go pogrzebać, a niechcący uczynili go legendą. A on przetrwał, bo dalej był i jest najszybszym sposobem na to, żeby coś narysować. Kiedy ostatni raz korzystaliście z Painta? Pamiętacie? Dajcie znać, o jakim kultowym programie powinienem nagrać jeszcze odcinek. Trzymajcie się, dobrego tygodnia, na razie, elo!